Czerwiec wreszcie pokazuje, na co go stać. I słońce, i błękit nieba wczoraj gościły w stolicy Wielkopolski, także w innych częściach regionu. Za chwilę Państwo zobaczycie, że słońca nie zabraknie również w tym serwisie pogodowym. Dzień dobry, Szymon Kozłowski, witam Państwa serdecznie i gorąco zapraszam. Dzisiejsze serwisy poranne, przedpołudniowe i okołopołudniowe mam przyjemność prowadzić z Poznania. Znajduję się dokładnie przy ulicy Wincentego 7, w miejscu, które jest oazą niższych, przyjemnych temperatur w gorące, upalne dni, które zapewne będą razem z nami nie tylko w czerwcu, ale także w lipcu i sierpniu. Tutaj już teraz pokazujemy Państwu pomysły ku temu, by móc takie właśnie przyjemne temperatury zaprosić do swojego mieszkania czy do domu. Jeżeli możemy to zrobić w tak nowoczesny, w tak udany sposób, to nic innego jak tylko odwiedzić Wincentego 7, bo pogoda będzie sprzyjać wycieczce właśnie na tę ulicę. Słońca nie zabraknie. Warto samemu sprawdzić, jakie to rozwiązania czekają tu na Państwa, te najnowsze technologicznie, by móc cieszyć się przyjemnymi chwilami tegoż lata. Zatem tutaj showroom na Państwa czeka, a wiadoma sprawa jest taka, że jako że możecie Państwo nas oglądać w całej Polsce, to też i w całej Polsce tutaj przemili ludzie czekają na Państwa, a także specjaliści, którzy dopomogą Państwu wybrać to, czego potrzebujecie na nadchodzące gorące dni. Zobaczmy, co mają dla nas synoptycy. Dziś w godzinach popołudniowych i późno popołudniowych spodziewamy się wzrostu zachmurzenia do dużego i całkowitego, no ale już po 15, 16 znowu przejaśnienia, znowu rozpogodzenia i wieczór zapowiada się bardzo pogodnie, w wielu miejscach bezchmurnie. Dziś maksymalnie 21 stopni, tyle późnym popołudniem, po 21 stopni 15 i wiatr nie będzie nam przeszkadzać także w drugiej części dnia. Zobaczmy, co nam szykuje weekend, jakaż to pogoda będzie razem z nami w sobotę i w niedzielę. W te wolne od pracy i od szkoły dni piękna pogoda, dużo słońca. Jeżeli chmury się pojawią, to będzie ich niedużo i będą niegroźne. W sobotę od 10 do 23 stopni, a w niedzielę gorąco, możliwe nawet 27 stopni w cieniu. Zatem w słońcu temperatura odczuwalna jeszcze wyższa, wiatr przeszkadzać nie będzie. A w poniedziałek o poranku jeszcze piękna pogoda, ale z biegiem czasu będzie się to zmieniać. Z nad Niemiec nasunie się duży front atmosferyczny niosący chmury, zatem wzrośnie zachmurzenie do dużego i całkowitego po południu i do tego sporo opadów deszczu po południu w poniedziałek. Maksymalnie 23 stopnie, wiatr skręci na północną-zachodni, a na barometrach 1019 hektopaskali. Sprawdźmy jeszcze temperatury prognozowane na kolejne dni. Zaczniemy od poranków. We wtorek rano 14 stopni, w środę 13, w czwartek 12, a w pełni dnia po gorącej niedzieli ochłodzi się, bo w poniedziałek 23, we wtorek 21, w środę także 21 i w czwartek 22.
Piątek to taki miły dzień, który zapowiada weekend. On już przecież bardzo niedługo, a Państwo już wiecie, jaka pogoda będzie razem z nami w stolicy Wielkopolski również w weekendowe dni. Oj, słońca i wysokich temperatur nie zabraknie. A skoro mowa o wysokich temperaturach, to wielu z nas właśnie woli odpocząć w mieszkaniach, w domach, w chłodzie. No a dzisiaj właśnie gościmy przy Wincentego 7 w Poznaniu. Tutaj oaza chłodu, oaza przyjemnych temperatur w gorące lipcowe, sierpniowe, a także, kto wie, czerwcowe dni. Tutaj możemy, drodzy Państwo, odnaleźć możliwości, które sprawią, że nie tylko my, ale także domownicy będą czuć się wyśmienicie, właśnie czując chłód, czując właśnie temperatury, które nie będą przeszkadzać, które nie będą po prostu męczyć. A przecież dobrze wiemy, jak ważny komfort życia jest na co dzień. My możemy go sobie zapewnić i cieszyć się nim we wszystkie letnie dni, bo takich gorących z pewnością nie zabraknie. A dzisiaj, drodzy Państwo, 164 dzień roku. Najlepsze imieninowe życzenia ślemy m.in. do Antoniego i do Gerarda. Wszystkiego najlepszego. A dzisiaj obchodzimy święto Żandarmerii Wojskowej. Wszystkiego najlepszego. Zapraszam Państwa już teraz na serwisy popołudniowe i wieczorne na antenie WTK. Dzisiaj także Państwa do końca zabiorę. Oj, będzie wiosennie, sami Państwo zobaczycie. Tymczasem ja serdecznie pozdrawiam, życząc miłego dnia stąd, czyli z Wincentego 7 w Poznaniu, gdzie chłodno, przyjemnie i tak już będzie również podczas kolejnych, nawet upalnych, za oknami dni. Miłego dnia, zostańcie Państwo z nami.